Jestem naprawdę dużym optymistą, ale chcę Wam pokazać moje przynęty. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Wrzos Fishing T V. Jak widzicie, pierwszy odcinek z nadwody i co najważniejsze, odcinek otwierający szósty sezon wędkarski na moim kanale. Korzystając z uroków pięknej pogody, pięknego popołudnia, mamy gdzieś w okolicy godziny szesnastej. Naprawdę piękna pogoda. Słońce jeszcze jest nad zachodem, także mam niewiele czasu, by powędkować. Naprawdę te dwa miesiące strasznie mi się dłużyły. Jak widzicie, po zimie nie ma śladu, także po prostu wędka w rękę i wreszcie mogę dzisiaj chociaż odrobinę czasu spędzić właśnie z wędeczką nad wodą, no i spróbować coś złowić. Także, żeby nie przedłużać, zabieram się za montowanie zestawu, no i oddam pierwsze w tym roku rzuty. Naprawdę, słuchajcie, jest piękny, piękny dzisiaj dzień. No jest dosyć wysoki poziom wody, wartki nurt, ale widzę, że woda dosyć się oczyściła, bo te wszystkie roztopy, ten spływający śnieg mocno zmącił, zmącił tą rzekę. Ona mocno przybrała, także pędziła jak na Prosnę, naprawdę bardzo szybko. Zaczyna się to normalizować. Jestem naprawdę dużym optymistą, no ale ten dzisiejszy dzień raczej traktuję jako taki spacer nad wodą. Naprawdę byłem już spragniony tego powietrza, tej bryzy rzecznej. Także cieszę się, że mogę być tutaj, a jeśli coś złowię, to będzie naprawdę takim, taką wartością dodaną, bo specjalnie nie nastawiam się na to, że coś wyciągnę z tej wody. Jakoś te okresy zimowe nie były dla mnie szczęśliwe na tej rzece, ale wszystko zdarzyć się może. Swojego starego, poczciwego Robinsona Diplomata zabrałem dzisiaj na to wędkowanie. Uzbroiłem w znany Wam już kołowrotek z moich wcześniejszych filmów, Jaguar Tsurinoya. Także on dzisiaj będzie w akcji.
Żyłeczka zero osiemnaście. Tak jak już wcześniej w moich filmach mówiłem Wam, nie łowię tutaj bardzo cieniutko. Osiemnastka dla mnie to jest to już takie minimum. Na tą rzekę sporo zaczepów, dużo strat, dlatego to jest najcieńsza, naj, najcieńsza żyłka, którą ja stosuję do łowienia na tej, na tej rzece. I nie zauważyłem, żeby to miało jakiś straszny wpływ na, na ilość brań. Brania jak żeruje ryba, nie ma opcji, jeżeli trafimy z przynętą, żeby tutaj żyłka miała jakiś wpływ na to, że tych brań będzie mniej bądź będzie więcej. Ja tego nie zauważyłem. zero osiemnaście to dla mnie minimum, bo jak mówię, pełno zaczepów ta rzeka kryje i naprawdę bywają dni, że przynęta za przynętą zostaje w wodzie. Dlatego uważam, że na rzekach stosowanie jakichś super cienkich zestawów jak dla mnie mija się z celem. Możemy się z tym zgodzić lub nie, ja tak uważam i to jest tylko moje osobiste zdanie. Dobieramy główkę. Myślę, że trzy gramy plus przynęta będzie w zupełności wystarczyć na to dzisiejsze wędkowanie. Tak, trzy gramy i myślę, że to na dzisiaj wystarczy. Mam tu dzisiaj ze sobą kilka pudełek tych przynęt e, okoniowych. Jest to moje okoniowe pierwsze pudełko, wzbogacone o przynęty, które Wam pokazywałem w moim unboxingu. A na dzisiaj założymy takiego na początek Easy Shinerka, e, potraktowany atraktorem, taki śmierdziuszek. No i zobaczymy, będzie okazja sprawdzić, jak pracuje, no i czy przyniesie jakąś rybę. Także haczyk wystarczy i lecimy. Bardzo fajna główka z takim zaczepem, nie ma tego kołnierza ołowianego, nie rozrywa to przynęty, a fajnie trzyma główkę. Bardzo fajny patent jest z tym drucikiem wygiętym, z tym haczykiem, który utrzymuje przynętę. Hmm, troszeczkę za daleko.
A, trochę bliżej. O. I może, może być. I próbujemy swojego szczęścia. Gumeczka naprawdę fajnie pracuje, fajnie wymiata ogonkiem ten Easy Shinerek. Mam nadzieję, że będą to łowne przynęty, które przyniosą mi w tym roku fajne rybki na tej wodzie i na innych. Przynęty staram się prowadzić spokojnie. Nie będę poświęcał dzisiaj miejscówce dużo czasu. Mam go po prostu zbyt mało. Dlatego oddam tutaj w tym miejscu jeszcze kilka rzutów i przenoszę się na inne. Chciałbym troszeczkę spenetrować tutaj tej wody, jakiś taki całkiem przyzwoity kawałek. Na razie nie widać tego życia pod wodą i, i na wodzie, kiedy te ryby podchodzą pod wierzch, zbierają z wody, z powierzchni wody różne, różne rzeczy, które wlatują z tych drzew, które tutaj nad tą wodą zwisają gałęziami. Są to tutaj naprawdę fajne miejscówki podklenia pod takimi drzewami. I wiecie co, słuchajcie, pierwszy piękny rzut oddałem. Nie wiem, jak to zrobiłem, powiem wam, na gałąź, ale na szczęście przynęta spadła. Mamy dopiero początek sezonu, także yy, nie mam specjalnie dużych tych oczekiwań, no ale trzeba rzucać.
Jak to mawia klasyk, trzeba machać wędą, to i ryby będą. Także w myśl tej zasady trzeba nieraz tych rzutów oddać dziesiątki, żeby trafić jakąś fajną rybę. No niestety ta miejscówka również pusta. Zbieram się, idę dalej. No i dobra, kolejna miejscówka. Muszę troszeczkę tu uważać, bo woda była wysoka. Ona troszeczkę, widzę, zeszła, bo była jeszcze wyższa i to jakieś dobre dziesięć dwadzieścia centymetrów. Tu widzicie, jest kawałek, nie wiem, parapetu. Tu jest taki cypelek, który w pełni sezonu jest e, ponad wodę. W tej chwili jest w wodzie, także jest woda wyższa. Niestety jest ten tutaj ten teren taki przy wodzie podmokły. No i trzeba uważać, żeby się nie śliznąć, no i nie zmoczyć. Naprawdę kawałek pięknej wody, to jest coś, coś cudownego. Dzisiaj mamy wtorek, początek marca. Środa ma też być piękna i słoneczna, dlatego słuchajcie, nie wiem, albo coś skubało mi, albo była to dalej roślinka tylko. Powtórzę rzut. Przynęta czysta. A jeżeli odnotowaliśmy coś podejrzanego, co mogłoby wskazywać na branie ryby, warto to miejsce zaraz powtórzyć rzut. U mnie się to często sprawdzało i za drugim powtórzonym rzutem coś siadało, także e, mógł to być jakiś drapieżniczek, ale mogłem tą swoim gadaniem go troszeczkę spłoszyć, a mogła to być po prostu jakaś kępka znowu, ale niestety za drugim rzutem nic nie wyczułem, więc mogło to być branie ryby. Jakiej ryby? Nie wiem, rzucę jeszcze raz. Dokładnie tak samo jak wcześniej.
To mogła być naprawdę każda ryba drapieżna. Okoń, mały szczupaczek, a nawet mógł to by być jakiś klenik. Oddam kilka rzutów jeszcze wzdłuż tej trzcinki i pójdę tam dalej. Tu jest teraz głębiej i spokojniej przy tych trzcinach. Nie ma takiego uciągu. Choć mówię, teraz ta rzeka nie płynie tak, jak jeszcze płynęła kilka dni temu. Była w tym roku częściowo, a tylko chyba zaczep. O, będzie chyba pierwsza dzisiaj strata. Niestety. Spróbuję odszczelić tą przynętę. Ach. O, niestety. jeden zero dla, dla ryb, dla wody, dla rzeki. No i pierwsza strata dzisiaj. Także wiążę kolejny zestaw. Przy okazji pokażę Wam te moje pudełeczka, które tak naprawdę towarzyszą mi cały sezon, kiedy jeżdżę, zwłaszcza z nastawieniem na okonia. Słuchajcie, te zachody słońca są naprawdę piękne, zwłaszcza jesienią, o tej porze roku. Zresztą cały rok zachody słońca nad wodą są cudowne. Co tu dużo, dużo mówić. Nad wodę dzisiaj zabrałem, ale no to jest niewykonalne, żebym przełowił te pudełka. Ale chcę Wam pokazać moje przynęty, głównie okoniowe o tej porze roku, które stosuję praktycznie do samego maja. No jakiś ptaszek próbuje mnie przekrzyczeć. Chyba, chyba kruki, gawrony. No mam tych kilka pudełeczek. To jest podstawowe moje pudełko okoniowe. To są przynęty, które stosuję, tak jak Wam mówię, od początku roku do końca kwietnia. One, one towarzyszą mi cały rok, zwłaszcza w, w sezonie okoniowym, kiedy zaczynają fajnie zażerać okonie latem. Zawsze na okonie biorę te pudełko, ale szczególnie jest to na właśnie ten czas od maj, od stycznia do końca kwietnia, kiedy szczupak, kiedy sandacz, kiedy boleń jest w okresie ochronnym, czyli szykują się do tarła. Zawsze stosuję lekkie zestawy.
Tą, powiedzmy, tą cienką żyłkę, no zero osiemnaście, wiem, że łowicie na cieńsze niektórzy, super ultra light, bardzo delikatnie, na mikrojigi i inne tematy. Łowię lekko, łowię małymi przynętami, nie stosuję żadnych, nie stosuję żadnych dodatków w postaci wolframu, jakichś cieniutkich stalek, ewentualnie stosuję cieńszy fluorokarbon i przeważnie to, co Wam powiedziałem na początku, zwłaszcza w okresie tutaj zimowo, takim no przedwiosennym tym czasie, na przedwiośniu, kiedy ta ryba jeszcze jest ostrożna, stosuję po prostu żyłkę wiązaną bezpośrednio do główki jigowej. Uzbrajam. No i słuchajcie, nie, nie uzbrajam żadnych wolframów. Zdarzały mi się przyłowy niewielkich szczupaków, ale chwytały najczęściej bardzo delikatnie tą przynętę, były zacięte praktycznie za wargę, delikatnie. Nie zdarzyło mi się jeszcze przez te sześć lat, kiedy oglądacie i śledzicie mój kanał, złowić, po prostu ściąć szczupaka w tym czasie. Pewnie się zdarza. No ja miałem jeszcze jak na razie to szczęście, że żadnego szczupaka nie ściąłem z przynętą. I to jest, tak wygląda mój zestaw o tej porze roku. Jak widzicie, sporo tych twisterków różnych, banjo, w różnych kolorach, w różnych kolorach. No i oczywiście tutaj druga strona tego pudełka. No tu też są już troszeczkę niektóre większe przynęty, których przeważnie e, nie stosuję. Największe to, jak widzieliście, takie shinerki. E, on ma około pięć centymetrów, może nawet nie ma. I delikatna główka jigowa. E, no niestety zdarza się, że widzę na portalach społecznościowych czasami jakieś naprawdę wrzucacie zdjęcia, moje pierwsze wyjście na ryby, no i te przynęty to są przynajmniej większe niż ta, no to też jest tam koło pięciu centymetrów ta przynęta. Ja takie smukłe przeważnie stosuję twisterki. To są moje gumy na tego wczesnego okonia. Tutaj jest pudełko okoniowe. Również w późniejszym okresie, w późniejszym okresie pod okonia już stosuję takie gumy.
To już mogę powiedzieć w sezonie, tak? Kiedy można łowić już niemalże wszystkie drapieżniki. Taka gumka, ona ma już, nie wiem, sześć siedem centymetrów. Ląduje również po prostu już za okoniem. To oczywiście w to uderzy i sandacz fajny, ale tego typu szajnerki również mam na okonie, ale te późniejsze. No i to jest pudełeczko, do którego umieściłem te najnowsze gumki, które Wam pokazywałem dwa odcinki temu. To są właśnie te szajnerki z Tsurinoya, zapachowe, bardzo fajne kolorki. Mam nadzieję, że pokażą swoją moc w tym sezonie. Słuchajcie, kolej, kolejna miejscówka, no niestety nie dała mi ryby. Idę jeszcze na jedną, póki jeszcze jest po prostu widoczność dobra, jeszcze jest widno słoneczko, co prawda gdzieś tam za horyzontem się już schowało za drzewami. No pola, zobaczcie, już przygotowane pod uprawy. Naprawdę czuć już wiosnę. Idę jeszcze na jedno miejsce, może dwa. Porzucam aż do momentu, kiedy po prostu będzie się już ściemniało. Chcę spędzić tego czasu nad wodą dzisiaj. Słońce już zaszło, już dawno za horyzontem. Robi się już taka szaróweczka, także jakość nawet tego nagrania już nie będzie za dobra. Ja myślę, że jeszcze gdzieś tam pójdę w jedno miejsce, oddam jeszcze kilka rzutów, dopóki jeszcze cokolwiek widać. To spróbuję jeszcze porzucać, jest naprawdę bardzo przyjemnie. No chciałbym tego czasu spędzać jak najwięcej nad wodą, ale to będzie jakieś półtorej godzinki, z których e, bardzo się cieszę. Cieszę się z tego, e, cieszę się z tego, że mogłem dzisiaj wyjść nad tą wodę po raz pierwszy w tym roku. Tym odcinkiem, tak jak powiedziałem, otwieram już sezon wędkarski, także mam nadzieję, że tych wypraw moich będzie już coraz więcej na kanale i pojawią się już wkrótce pierwsze jakieś Fajne rybki, czy z tej rzeki, czy z innego zbiornika. Zawsze sezon rozpoczynam na rzece Prośnie, także jeszcze może dwa tygodnie chwytam boląkę i ruszam na pierwsze wiosenne płocie. Także śledźcie mój kanał. Jeżeli film się podobał, to oczywiście zostawcie łapeczkę pod filmem. Subskrybujcie mój kanał, jeżeli jesteś tutaj nowy, jesteś po raz pierwszy i chciałbyś zatrzymać się na dłużej. Zrób to teraz, zasubskrybuj kanał, wciśnij dzwona, a będziesz informowany na bieżąco o moich nowościach, które będą pojawiały się na moim kanale. Także jeszcze raz dzięki wielkie za oglądanie. Zapraszam Was oczywiście już do kolejnego odcinka, który mam nadzieję niebawem. I to tyle. Do zobaczenia i do następnego.